Dzień dobry Państwu. Jest dzisiaj z nami pan Zbigniew Mieruszyński, który czterdzieści lat mieszkał w Australii, a jest częstochowianinem rodowitym. I dzisiaj podzieli się z nami kawałkiem swojej historii. Zapraszamy serdecznie Państwa do obejrzenia naszego dzisiejszego wywiadu. Zbyszku, proszę powiedz, czemu wyemigrowałeś? Co skłoniło Cię do opuszczenia Polski na tak długi czas, przeszło czterdzieści lat?
Ja wyjechałem z Polski w siedemdziesiątym dziewiątym z chęcią zarobienia trochę w zagranicy. Sprawy, sprawy ekonomiczne były oczywiście bardzo kiepskie w tych latach. Chciałem zarobić. Moim celem było kupienie sobie taksówki i prowadzenie własnego interesu. Ale w momencie, jak wyjechałem i byłem w Austrii, zaczęły dochodzić wiadomości, że w Polsce zaczyna się robić bardzo niebezpiecznie, że nie ma co wracać, bo jeżeli się wróci, to mogą mnie wypuścić. No i następny krok był w Wiedniu, był ośrodek pod Wiedniem, gdzie coś w rodzaju hostelu, ludzie, ludzie zapisywali się tam na wyjazdy w różnych kierunkach świata, Stany Zjednoczone, Australia, Nowa Zelandia. No i to był okres kwarantanny. Miałem ochotę jechać do Stanów Zjednoczonych, ale jakoś plany się pokrzyżowały i Australia zaczęła przyjmować bardzo szybko ludzi po bardzo krótkim okresie oczekiwania. No i w ciągu pięciu tygodni chyba, czy sześciu tygodni już byłem z biletem, siedziałem w samolocie i był kierunek rozpoczęcia nowego życia. Przylot do Sydney był trochę y, rozczarowany, bo y, niestety, ale Australia był, był, była na początku przyjmowania emigracji europejskiej i ta europejska emigracja zaczyna, zaczęła wprowadzać inny styl życia. Styl budownictwa, architektury i styl życia.
Wyjeżdżając z Częstochowy, gdzie to jest stare miasto, dużo historii z Polski. Ja w Polsce jeździłem bardzo dużo po Polsce, bo moja praca była związana z, z, z jazdą i no, było bardzo dużym zaskoczeniem, jaki krajobraz w Australii istniał. Więc opowiadając tą historię, mogę powiedzieć, że po pierwsze, po zdobycie pierwszej pracy pomogło mi, żeby po kilku miesiącach wsiąść w samolot i lecieć z powrotem do Europy, bo Australia była, Australia mi się bardzo nie podobała na samym początku. Niestety plany poszły w, in, w innym kierunku, bo dokument, na jakim ja podróżowałem, pozwalał mi tylko podróżować w jednym, w jedną stronę. To był jeszcze okres, gdzie człowiek się uczył języka, jeszcze dobrze po angielsku się nie rozmawiało, więc przylatując do Wiednia z powrotem, niestety byłem deportowany, bo nie było wizy w paszporcie. No i podobną historię można było obejrzeć na filmie z Tom Hanks Terminal. To była moja bardzo podobna historia, tylko że ja byłem, spędziłem tydzień na lotnisku we Frankfurcie i stamtąd byłem po raz drugi deportowany. Się później dowiedziałem, w ten sposób właśnie prawo emigracyjne i deportacji działa, że z każdego lotniska wysyłałem do najbliższego lotniska, skąd się przyleciało, więc był Frankfurt, a z Frankfurtu z powrotem do Sydney. No i jak przyleciałem z powrotem do Sydney, trzeba było się wziąć, zawinąć rękawy i rozpocząć życie trochę inaczej i na pewne sprawy nie zwracać uwagi.
A co ci się w tej Australii tak nie spodobało, że, że chciałeś wrócić do...
Architektura przeważnie, ten prymitywny sposób życia, może dlatego, że wylądowaliśmy w dzielnicy, która była e, bardzo biedną, biedną dzielnicą i ja chyba, chyba jedynie, jedynie czym byłem takim zaskoczonym, to właśnie architektura, że budowle, trochę bałagan. Jest człowiek sam i rozpoczyna życie sam, no i w, trzeba przejść przez jakieś pewne załamanie, które albo całkowicie złamie człowieka, albo po prostu trzeba o tym zapomnieć i e, wziąć się, za, wziąć się do roboty.
Czym y, zajmowałeś się, się w Australii?
Na samym początku, jak zacząłem pracować, pracowałem w kilku, w, w kilku fabrykach. Po <clears throat> wyjściu z hostelu Wynająłem mieszkanie. Miałem na ten okres czasu miałem bardzo dobrą pracę. Niestety była e, trzyzmianowa e, praca w fabryce. E, po e, kilku latach e, zdobyłem uprawnienia e, na taksówkę. E, w pewnym, po pewnym czasie e, poznałem też pewną osobę, z którą wziąłem ślub. Kupiłem taksówkę swoją. Swoją taksówką zacząłem jeździć. To było w pewnym sensie inwestycja, pomogła mi przy kupnie własnego domu. Urodziła się jedna córka, później, później dalej urodził się, urodziło się dwóch synów. Prowadzenie interesu, po sprzedaniu taksówki wszedłem w interes nauki jazdy. Otworzyłem własną szkołę, kupiłem własną szkołę nauki jazdy, prowadziłem szkołę przez, przez ładnych parę lat i um, próby inwestycji, próby prowadzenia własnego stylu życia, nie zwracając uwagi na, niestety, ale, ale trzy razy byłem okradziony przez Polaków, więc starałem się nie utrzymywać kontaktów z nimi.
No to pewnie bardzo przykre doświadczenie być tak daleko od kraju okradzionym przez rodaków.
No niestety przykre do, doświadczenie i tak, i z tego, z tego, z tego co widać, to niektóre charaktery, charaktery się potwierdzają, jacy Polacy na Zachodzie są. W każdej narodowości są dobrzy i zły, źli ludzie, ale, ale że niestety Polacy na Zachodzie nie trzymają się razem, tak jak na przykład Wietnamczycy, czy, czy Włosi, czy Hiszpanie.
A powiedz proszę, jak przyjąłeś zmiany roku osiemdziesiątego dziewiątego? Czy od razu ci się pojawiła myśl, żeby ewentualnie wrócić, czy jednak powoli, stopniowo, żeby też nie zagalopować się, żeby się ponownie jakby no, nie rozczarować, czy może jeszcze jakieś ryzyko dostrzegałeś w ewentualnym powrocie?
Nie, powrót mi nie przychodził w ogóle na myśl, żeby, żeby wracać. Ja byłem za bardzo zaangażowany w, w życie rodzinne i w prowadzenie interesu. Interes zabierał mi bardzo dużo godzin, bo po dwanaście godzin pracowałem dzień w dzień. A tam niestety co się dzieje, co się działo w Europie, bardzo, bardzo skromnie było przekazywane przez media. Ważne jakieś sprawy, które się wydarzały tutaj, były oczywiście przekazywane. Bardzo rzadko były jakieś protesty organizowane na ulicach przez Polaków.
To jest zupełnie inny kraj, zupełnie inaczej do wszystkiego się podchodzi, do polityki, do, do historii. Ludzie sobie żyją z dnia na dzień. Najważniejsze, żeby w czwartek dostali wypłatę. I
Właśnie, gdybyś tak wskazał taką główną różnicę mentalnościową między przeciętnym Polakiem a przeciętnym Australijczykiem.
trochę trudno wskazać mentalność, dlatego że w samym Sydney mieszkało około stu pięćdziesięciu dwóch różnych narodowości.
U, to faktycznie sporo.
Jest, w, w tej chwili jest około pięciu milionów ludzi mieszkają w samym Sydney. Są dzielnice podzielone, w których na przykład um, mieszkają tylko Chińczycy, to jak Chinatown, i są jeszcze inne takie dzielnice. Było dużo dzielnic, gdzie e, dużo Polaków było, e, mieszkało dużo Polaków, tych, którzy wyjechali z Polski zaraz po, w czasie wojny i po drugiej wojnie, e, po drugiej wojnie światowej. Ja nawet odnalazłem swojego kuzyna, e, syna mojego wujka, który wyjechał e, zaraz po, po drugiej wojnie światowej. E, Ta mentalność tych ludzi była zupełnie inna niż tych, niż tych, którzy zaczęli przyjeżdżać do Australii po osiemdziesiątym roku. Australijczycy jest bardzo pociesznym narodem i są bardzo spokojnym narodem, są bardzo patriotyczni i były przykłady tego w, w latach osiemdziesiątych. Udowodnili, że są patriotyczni. Um, ich bardziej interesuje spokojny tryb życia, sport, rozrywka i nic poza tym ich tak bardzo nie interesuje jak polityka. Tam ludzie żyją z tygodnia na tydzień, bo co tydzień dostawali wypłaty.
No w końcu jakby żyją na końcu świata w pewnym sensie, na olbrzymiej wyspie.
Żyją prawie, że to jest koniec świata, bo koniec świata to chyba jest Nowa Zelandia.
<laughs> No tak. Powiedz proszę, bo tak mówiłeś, że mało informacji jakby z kraju docierało, prawda? Z pewnością to się zmieniło, jak internet zaczął wchodzić do, do, do społeczeństwa.
Oczywiście.
To jak się zmieniło twoje postrzeganie ojczyzny, kiedy już można było kliknąć i wiedzieć, co się dzieje niemalże na, na bieżąco?
No w, oczywiście jak informacje, informacje, jakie docierały do nas właśnie na, y, wtedy, kiedy historia się zmieniała w Polsce, to oczywiście było y, polskie radio, które tam działało, były polskie gazety, rozmowy z Polakami niektórymi, a, y, rozmowy z rodziną przez telefon, bo miałem kontakty, bardzo często miałem kontakty z, z braćmi. A, Jak powstał internet i zaczęło się wyszukiwać trochę wiadomości z internetu, no oczywiście oczy się bardzo otworzyły. Pewne sprawy, które się wydarzyły w porównaniu z innymi krajami komunistycznymi, które padły też w tym, w tym okresie, trochę inaczej to wyglądało, można było to przeanalizować i, i bardzo często ta inna prawda trochę wychodziła.
Co, co skłoniło cię do, do powrotu po tylu latach?
Ja przyjeżdżałem do Polski co dwa, co trzy lata na urlopy. Zwiedzałem, bardzo lubię podróżować. Zwiedziłem, no może mówiąc, połowę świata. Sprawy osobiste, sprawy rodzinne, sytuacja, pewne sytuacje rodzinne tam skłoniły mnie do tego, żeby, żeby przyjechać tutaj i chyba odpoczynek, inwestycje, odpoczynek, emerytura, no.
Emerytura, nie? <laughs> Emerytura. Zawsze człowiek tak wydaje, że też na starość jakby chce być bliżej domu, że też tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja, ja nie, nie.
No jak stare przysłowie mówi, wilka zawsze ciągnie do lasu, nie?
Tak, tak, bo to jakby taki powrót do, do korzeni. I takie twoje wrażenia po tym powrocie, jak już tu przeżyłeś dłuższy czas w Polsce, pół roku, rok, co, co, co czułeś, co, czy może żałowałeś najpierw po powrotu, czy chciałeś tam ponownie wrócić, czy...
Nie no, żałować powrotu nie żałowałem. Czym jestem zaskoczony? Zaskoczony jestem w pewnym sensie, niektórzy ludzie nie potrafią zrozumieć dokładnie słowa, co znaczy demokracja. No i niestety brak, brak tego patriotyzmu, mówię tutaj o, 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 o wchodząc na temat polityki, mówiąc o opozycji na przykład, że porównuję opozycję do opozycji australijskiej. W Australii na przykład by się nigdy nie zdarzyło, żeby ktoś z opozycji szkalował własny kraj, ubliżał własnemu krajowi. Opozycja tam była tylko po to, żeby krytykować rządzącą partię, że jakieś ustawy mo- mogły być niewprowadzone odpowiednio, że w, w jakiś polityk y, zrobił przekręt i go złapali y, za rękę, czy, czy na przykład y, nie ma, nie było czegoś takiego, że sprawy sądowe nie wolno było w ogóle poruszać w telewizji i nigdy się nie słyszało o sędziach, żeby sędziowie wychodzili na ulicę i protestowali. Za krytykowanie e, wyroków sądowych, czy to był dziennikarz, czy to był D J z, z radia, mógł i dostawa, były przypadki, że dostawali kary więzienne.
I musieli niestety tą karę wykonać. No i, i, i tu mnie właśnie zraziło to, w jaki sposób opozycja zachowuje się.
Czyli jakby in, inna kultura polityczna, nie?
Inna kultura politycz-, inna kultura polityczna to jest spowodowane, spowodowane tym, że no niestety układy były porobione pod, pod okrągłym stołem i ja dla niektórych polityków, y, zmieniając nazwę z partii komunistycznej na partię jakąś inną, demokratyczną, to była kwestia po prostu y, zmiany tytułu.
Zupełnie inna kultura polityczna.
I ja dalej zachowują się, jak byli komuniści i ja jakoś lekcji się nie, za, nie nauczyli z, z historii i z tego, co Polska przechodziła pod zaborem niemieckim i pod zaborem bolszewickim.
Także my też jakby no, a propos kultury politycznej, to no mamy problem z tą demokracją, bo nie mamy takich długich tradycji demokratycznych. Znaczy jakby no, demokracja szlachecka, prawda, w, w pierwszej R P no, skończyła się rozbiorami, z radykalnym osłabieniem państwa, to słynne liberum veto, nie?
Właśnie.
Potem zabory przez ponad sto lat, potem po odzyskaniu niepodległości mieliśmy demokrację do roku dwudziestego szóstego i przewrót majowy, bo był taki bałagan w państwie, że Piłsudski no, uznał za, za słuszne interweniować, nie? Potem no, do trzydziestego dziewiątego rządy autorytarne, później okupacja, komunizm, no i teraz od tych trzydziestu, ponad trzydziestu lat mamy ponownie demokrację, jakby się jej uczymy, prawda?
Mały, mały sekret, co mogę powiedzieć, to na Zachodzie, z tego co za, zauważyłem, że na Zachodzie tej starszej generacji, nawet tej młodszej generacji, e, bardzo dużo się właśnie boi Polaków.
Więc...
Boją się Polaków w tym sensie, że Polacy, zwłaszcza starsza, starsza generacja, była bardzo dobrze wykształcona. I e, Polak potrafił z niczego zrobić coś. I poziom wykształcenia, jaki my otrzymaliśmy w szkołach, był na bardzo wyskim, wysokim poziomie. E, samo odwaga i patriotyzm, samo, samo to Dywizjon trzysta trzy, jaki waleczny był, ale niestety nie otrzymaliśmy odpowiedniej opłaty za to, bo nawet nas nie zaprosili na paradę.
Hmm.
E, walka, branie udziału w różnych walkach w Afganistanie czy, czy, czy gdzie indziej. Polacy zawsze byli bardzo waleczni. Monte Cassino, wracając do historii, tak samo.
Nikt inny nie potrafił zdobyć Monte Cassino jak Polacy. Byłem tam osobiście, widziałem groby tych żołnierzy, co zginęli. I to jest no, niesamowite, co oni zrobili, że, że oni potrafili pod, w takich warunkach zdobyć i pobić Niemców. A teraz była rocznica słynnego układu, jaki był układ zrobiony między, między liniami, można powiedzieć, wierszami, można powiedzieć, między Stalinem i Hitlerem. Układ tego Ribbentrop and Mołotow, nie?
Ribbentrop-Mołotow.
No. A jakoś ta opozycja nie nauczyła się z tego, że my byliśmy pod zaborem, tak samo po wojnie byliśmy pod zaborem bolszewickim. Były wojska ruskie, siedziały na naszych terenach. Byliśmy po prostu następną republiką Związku Radzieckiego i nasz rząd i niektórzy właśnie z tych polityków, którzy w tej chwili są w partii opozycyjnej, są byłymi komunistami i mają ustawione stołeczki tak pięknie, że, że nie muszą się martwić o, o, o warunki życiowe. Co mi się podobało w Czechach, bo rozmawiałem też z wieloma Czechami, którzy też uciekali w tym okresie z Czech i w Czechach zdaje się był układ, że każdy polityk, który był związany z, z partią komunistyczną, nie ma prawa podejmować żadnych, żadnych funkcji dyrektorskich czy politycznych przez najbliższe dwadzieścia czy dwadzieścia pięć lat. No i niestety był układ taki zrobiony pod stołem, jak komuna, komuna padała, że ci byli komuniści, dostali dobre pozycje i są pięknie ustawieni.
Czyli boli cię ten brak tej pełnej lustracji, dekomunizacji, tak?
Boli mnie ten, ten brak tej pełnej lustracji i e, próby ukrywania pewnych spraw. E, wstyd mi trochę za tych niektórych, co się nazywają Polakami, e, jak szkalują, szkalują własny kraj, e, zwłaszcza w, w Unii Europejskiej, są posłami w Unii Europejskiej. E, Niestety, ale ludzie na Zachodzie nie rozumią naszej mentalności, bo nigdy nie przeszli przez taką historię ciężką, jak my przeszliśmy. I, i oni Nie odbierają, oni odbierają takie, takie wypowiedzi trochę inaczej niż my. Nas to boli, dlatego że no, jest dużo patriotyzmu w, w, w naszych mózgach.
Jeden z publicystów też mówił, czy pisał kiedyś, że kraje, które nie doświadczyły realnego komunizmu na swoim, w swoim ustroju, na swoim terytorium, zwłaszcza te kraje tam Dalekiego Zachodu, że one z tym komunizmem, komunizmem jakby tak flirtują trochę, tak myślą, że coś się może uda tutaj jeszcze zaimplementować, jakiś sojusz z tym, nie? A my wiemy, że trzeba bardzo w tym wypadku postąpić radykalnie, prawda? Że, że właśnie komunizm, no jednak jest to, jednak jest to zło w tym wypadku, nie?
No, w, tak, no, dzięki, dzięki właśnie internetowi bardzo dużo prawdy w tej chwili wychodzi, bardzo dużo historii jest ukazywane w tym prawdziwym świetle niż, niż to było nam przekazywane w szkole.
Patrząc his- historycznie, nie? To,
A nie, dzięki, dzięki pewnemu systemu, systemowi nie mieliśmy takiego reżimu w szkołach i na ulicach jak w Związku Radzieckim, bo czytałem wiele książek o, o obozach koncentracyjnych w dwudziestym wieku w Związku Radzieckim i porównywałem do sytuacji w Polsce. Ale było takie częściowe pranie mózgów. Polacy jednak żyli sobie trochę swobodniej, bo była możliwość, żeby wyjeżdżać za granicę, była możliwość, żeby podróżować, bez paszportów nawet jechania z jednego miasta do drugiego miasta. No niestety, niestety cały świat w tej chwili jest przejęty znakiem dolara, pieniędzmi i ja bardzo dużo się opiera właśnie o, o wartość pieniężną niż wartość moralną.
no to jest jakby też konsekwencja kapitalizmu, nie? Gdzie jakby się mniej liczy człowiek, a bardziej, bardziej pieniądz, bardziej jego praca, nie?
My niestety mamy demokrację tylko przez trzydzieści pięć lat, tak jak Piotr powiedział, że nie mamy na tyle doświadczenia w życiu demokratycznym, bo demokracja w Polsce istnieje bardzo krótko, ale my mamy bardzo bogatą historię i z tej historii powinni się, powinni się, powinniśmy się du-, bardzo dużo uczyć. I na podstawie tej historii podejmować ważne decyzje i to na przykład, co w polityce się w tej chwili dzieje z, z, z rządem, z partią rządzącą, e, Starają się całkowicie odsunąć, odsunąć od e, rządów ruskich, dlatego że to jest kraj bardzo fałszywy i to jest kraj bardzo nieprzewidzialny, jakie sytuacje w pewnym momencie mogą podjąć, a my mamy bardzo dużo doświadczenia w tym, bo przeszliśmy przez, przez ich działania tutaj w kraju, jak, jak stacjonowali. Będąc też w wojsku, zjeździłem całe wybrzeże, jeżdżąc nawet po, po tych ruskich jednostkach i, i, i widziałem, w jakich warunkach oni żyją i, i co to za wojsko jest. I wydaje mi się, że ten mur, który powstał na e, granicy białoruskiej, jest troszkę za niski, powinien być jeszcze większy i zrobiony z cegieł, nie z metalu, żeby tam nic nie było widać.
No też przyznasz, że jest obecnie, no, jak wiemy, wojna Rosji z Ukrainą, ale jest to, jest to też czas przełomowy pod tym względem, że środek ciężkości takiej politycznej europejskiej przesuwa się bardziej na wschód. Nie? Im dłuższa wojna, tym Polska nabiera większego znaczenia. Im większego wsparcia udzielamy Ukrainie, prawda?
Co mi się jedynie podoba w tej sytuacji, e, oczywiście nic się nie podoba, co tam się dzieje, ale w tej sytuacji co mi się podoba, że w czasie drugiej wojny światowej e, było bardzo dużo e, ze strony ukraińskiej uzna, doznaliśmy bardzo dużo e, nieprzyjemnych e, spraw, gdzie to zostało odsunięte, przesunięte do historii i Polska i Ukraina w tej chwili jest chyba największym, ukazuje największą przyjaźń między tymi dwoma krajami. Tutaj idąc po ulicach, co druga, trzecia osoba mówi po ukraińsku, nikt na to nie zwraca uwagi, nikomu to nie przeszkadza. Niestety ta, ten podział społeczeństwa, który jest spowodowany poprzez politykę i narzucanie tej agresji poprzez opozycję, powoduje to, że niestety zawsze ktoś musi się tam wychylić. Nie ma ludzi perfekcyjnych, ale jest ukazana bardzo duża przyjaźń między tymi dwoma krajami. No, jeżeli, jeżeli Polska by się nie wychyliła z taką przyjaźnią i z taką pomocą, to Ukraina by już dawno była przejęta przez, przez ruskich i, i, i ja, my moglibyśmy patrzeć na granicę między Ukrainą a Polską na właściwie na ruskich żołnierzy i, i następny krok to oni się po prostu nie wstrzymają. Je, jego celem jest, Putina celem jest e, zwiększyć, zwiększyć swoje mocarstwo, czyli to jest, jak każdy się wypowiada, następny car w historii, w historii Rosji. Dużo właśnie ciekawych wiadomości otrzymałem z książki, który w te, w którą w tej chwili czekam, czytam, napisaną przez Aleksandra Litwinienkę. I, ja, i bardzo dużo sytuacji, co tam jest, potwierdza się według, według jego, jego biografii.
Moim Państwa gościem był dzisiaj Zbigniew Mieruszyński. Jeszcze raz dziękuję Ci za rozmowę.
Mhm.
Do widzenia Państwu.